Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Świnkowe Zacisze i dzisiaj zrobiłam, zrobię challenge dla mojej Poli, że będzie challenge cały, że będzie jadła cały dzień same zielone jedzonko, o tak. Właśnie przygotowałam już takie ziółka i, i jeszcze mam taki I jeszcze mam taki fajny, takiego fajnego, um, no, mam takie siano, tylko nie takie po prostu jak na chybił trafi, tylko po prostu muszę powybierać same zielone. Widzicie, że na przykład to jest idealnie zielone. Że wszystko musi być takie jak to. Już dam to tylko do klatki i właśnie dzisiaj z tego challenge to Polcia, co ty tu robisz? To dzisiaj właśnie wypuszczę Polę na, na małą wycieczkę na dywan. Będzie bardzo ciekawie. Wypuszczę ją na chwilkę tutaj, żebyście mogli sobie ją obejrzeć. I mam dla Poli właśnie um, y, Pola to nie jest zielone. Y, no, były to takie marchewki z wtorku. Nie możesz ich zjeść. <laughs> Dobra, tego nie widzieliście. Odłożę to na drukarkę i właśnie dzisiaj Pola sobie teraz je sianko. Co, Polcia, co? No ja mała Pola chce je sobie sianko. Tak. Tak. I właśnie teraz mogę dla niej zrobić przejście. Pola. Tutaj. No chodź, chodź, chodź. Właśnie teraz moją małą Polcę odłożę do klateczki. No, skakuj, Polcia. I pokażę wam, jak teraz To dla Poli niedawno przygotowałam. To jest prosta zabawka, ale fajna. Ona się bawi takim pomponem czarnym. Czasami się na niego kładzie, jak widzieliście na początku odcinka, to wyrzuciła jakby. I możecie sobie nawet do tego momentu teraz przesunąć. Chcecie więcej challenge'ów na pomarańczowe jedzenie albo na żółte, zostawcie łapeczkę w górę. sto łapeczek w górę i lecimy. Ten domek mam taki drewniany, fajny, bo ten domek jest taki fajny, że jest z drewna i Pola sobie o niego ściera ząbki, gdzie to już jest trochę obgryzione. I to kółeczko to z internetu i ona sobie czasami do niego wchodzi. No, czemu mam takie kółko? No, bo Pola się tak rozbrykała, że ma takie kółeczko, to miło było, kochani, to teraz już się z wami żegnam. To papa widzowie i już ym, żegnam was, was. Życzę wam do, bardzo miłego dnia i wpadajcie na mój kanał. Pa!